Dzień dobry, witam Państwa. Wczorajszy popołudniowy optymizm pozwolił bykom na rynku głównej pary walutowej podjąć kolejną próbę sfors-, trwałego sforsowania poziomu jeden trzydzieści siedem. Niestety ta sztuka nie udała się i na rynek znów powróciły niedźwiedzie. Dziś rano kurs po odreagowaniu informacji o obniżeniu przez agencję ratingową Moody's ratingu dwóch francuskich banków powróciło do wzrostów i obecnie kształtuje się na poziomie jeden trzydzieści sześć pięćdziesiąt pięć. Na parach złotowych wczorajsze popołudnie pozwoliło na umocnienie złotego. Złoty odrabiał straty zarówno wobec euro, jak i dolara. Jednak dziś rano notuje znów wyższe poziomy i obecnie za jednego amerykańskiego dolara trzeba zapłacić trzy siedemnaście trzydzieści pięć, a za jedno euro cztery trzydzieści trzy czterdzieści złotego. Dzisiaj poznamy trzy istotne publikacje makroekonomiczne. O godzinie jedenastej będzie to dynamika produkcji przemysłowej w strefie euro. Tutaj analitycy oczekują wzrostu na poziomie cztery i siedem dziesiątych procent w skali rok do roku, czyli szybciej niż w poprzednim okresie, kiedy produkcja przemysłowa rosła w tempie dwa i dziewięć dziesiątych procent w skali rok do roku. Następnie o godzinie czternastej trzydzieści napłyną do nas informacje ze Stanów Zjednoczonych. Będzie to przede wszystkim inflacja producencka. Tutaj analitycy oczekują spadku cen producentów o jedną dziesiątą procenta w skali miesiąc do miesiąca. W poprzednim okresie ceny te wzrosły o dwie dziesiąte procenta. O tej samej godzinie poznamy także sprzedaż detaliczną w Stanach Zjednoczonych. Tutaj oczekiwany jest słabszy odczyt na poziomie zero przecinek dwa dziesiątych procenta w skali miesiąc do miesiąca. W poprzednim bowiem okresie sprzedaż detaliczna rosła w tempie pół procent. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.